Pozdrawiam Cię, święty Antoni Lilio, ozdobo czystości i chwało chrześcijaństwa. Pozdrawiam Was, wielce święci, cherubinie mądrości i serafinie boskiej miłości. Cieszę się z łask, którymi nasz Pan tak hojnie Was obdarzył, w pokorze i ufności. Błagam Cię, abyś mi pomógł, bo wiem, że Bóg obdarzył Cię miłością i współczuciem, a także mocą. Proszę Cię przez miłość, którą czułeś wobec świętego Dzieciątka Jezus, gdy trzymałeś Go w swoich ramionach, abyś powiedział mu teraz o łaskach, których szukam. Za Twoim wstawiennictwem wspomnij o swojej prośbie. O chwalebny ulubieńcze Boga, w pokornej czci błagam Cię, abyś udzielił mi tego, co tak usilnie proszę, a ja dam poznać Twoją dobroć i świętość, aby w ten sposób uczcić i wychwalać tego, który jest tak wielki. Błogosławiony jesteś. Amen. Święty Antoni, wierny sługo Chrystusa, ofiarowałeś pocieszenie i pociechę wszystkim, którzy do Ciebie przyszli w trudnych chwilach. Módl się za mnie teraz, abym mógł zaznać prawdziwego spokoju umysłu, serca i duszy. Pomóż mi wzrastać w wierze, abym mógł uwolnić się od wszelkich niepotrzebnych i niepotrzebnych trosk w tym życiu. Napełnij mnie całkowitą i trwałą ufnością w Boże uzdrawiające łaski. Obdarz mnie spokojem ducha znanym tym, którzy porzucają urazy, gorycz i gniew. Zapewnij mnie, że nasz boski Zbawiciel Jezus Chrystus jest ze mną na każdym kroku, każdego dnia mojego życia i że w Jego łaskawej miłości nie muszę się martwić ani bać żadnych trudności życiowych. Amen. Święty Antoni, Bóg pobłogosławił Cię kochającą rodziną, aby ukształtować Cię na obraz i ideały Jezusa Chrystusa z Twojego miejsca. W niebie czuwaj nad moją rodziną i pomóż, abyśmy wzrastali razem w wierze i kochającej trosce o siebie nawzajem, wzmocnili nasze więzi rodzinne i jedności. Kiedy praktykujemy nauki Jezusa o przebaczeniu i bezinteresownej służbie, oddając miłość Boga i potrzeby inni na pierwszym miejscu w naszym życiu, dają nam słowa i sposoby wyrażania naszej miłości i szacunku dla wszystkich członków rodziny i prowadzą nas do rozwiązania wszystkich naszych nieporozumień i nieporozumień. Amen.